Witam. Dzisiaj wymienimy sobie wkładkę zamka w drzwiach w Clio dwa. Będzie nam potrzebny do tego Torx dwadzieścia, Torx dwadzieścia pięć i jakiś płaski śrubokręt. To tak, wymianę wkładki zaczynamy od odkręcenia boczku, który trzyma się na kilku śrubach. Pierwsza znajduje się tutaj, przy klamce. Druga znajduje się tutaj, pod zaślepką. Kolejne śruby mamy tutaj, dokładnie trzy na dole boczku. I jeszcze musimy tutaj zdemontować osłonę i odkręcić głośnik. Oczywiście odpiąć kabelki od sterowania szybami i dwa kabelki od głośnika. Także widzimy się za chwilę. Teraz te wszystkie śruby mamy już odkręcone, łącznie z głośnikiem. Uchwyt drzwi po prostu sobie wyciągamy. Przy klamce mamy zamontowaną linkę z takim uchwytem, o właśnie tutaj, którą się wypina. I teraz wyciągamy sobie linkę, wyciągamy, wysuwamy linkę do góry. Lepiej to zrobić dwoma rękoma. Także odkładam kamerę i zrobię to sobie za chwilę. Teraz przychodzi etap, w którym boczek trzyma się na masę, gumę uszczelniającą, która jest mniej więcej poprowadzona po całym obwodzie. I boczek będziemy ściągać, odciągając go od dołu, z każdej strony powoli, żeby wiadomo, nie pociągnąć za mocno, może się połamać albo coś podobnego. Także musimy użyć trochę siły i do zobaczenia za chwilę. Teraz, gdy boczek mamy już poluzowany, przewody przepchnięte otworami, łapiemy tutaj w tym miejscu, odchylamy, podciągamy do góry i po prostu go wysuwamy. Gdy boczek mamy zdjęty, Wkładka znajduje się właśnie tam. Musimy odkręcić ten plastik, który jest przykręcony na dwie śruby. To będzie Torx trzydzieści. Nie wspomniałem o nim na początku, ale będzie nam potrzebny. Także odkręcamy jedną i drugą i demontujemy tą czarną osłonkę. Gdy odkręciliśmy już ten czarny plastik, ukazała nam się wkładka zamka, która jest wpięta, można powiedzieć, w taki główny zamek i przymocowana takim pierścieniem plastikowym, tym białym, który po prostu, żeby ją zdemontować, musimy przekręcić i on wtedy nam się zesuwa i po prostu odpychamy wkładkę na zewnątrz i ona nam wychodzi. Przy montażu nowej wkładki musimy pamiętać, żeby trafić nową wkładką między widełki tego głównego zamka. Teraz nie zostało nic innego jak po prostu ten biały pierścień dosunąć do blachy drzwi i go przekręcić, żeby zamocować wkładkę na stałe. Teraz, gdy nowa wkładka jest na miejscu i sprawdziliśmy sobie, czy wszystko jest ok. U mnie jest ok. Samochód zamyka i otwiera się z kluczyka. Także możemy wszystko montować w kolejności odwrotnej do tego, jak demontowaliśmy. Ja już boczek mam złożony. Też na pewno trzeba pamiętać, żeby przy montażu boczku w pewnych miejscach go jeszcze podobijać, bo oprócz tej pasty uszczelniającej są też spinki, które trzeba lekko dopuknąć, żeby boczek wszedł na swoje miejsce. Także dzięki, do zobaczenia.